There's a cold
Cześć, jestem Martyna, a to jest Sopel i my przygotowujemy się do poniedziałkowego konkursu tańca, tak?
easy world dancing over us.
Piona. Wygramy to!
Could have chased it down, I could have held your love, but wouldn't you think me weak? Of all I should know, how the streets come and go when you chase the kaleidoscope dream. Stranger, baby, always keep me in your sweet memory.
Mikołaj!
Too many times.
Cześć, jestem Martyna.
Jestem Magdalena.
Tak, i my dzisiaj tańczyłyśmy na spontanie.
Na spontanie, nie było żadnego układu.
Nie przygotowywałyśmy się, więc sorry.
W ogóle.
Sorry, że nie wygrałyśmy, ale wszyscy się bawili.
Ale tak wyszło, właśnie.
Wszyscy się bawili.
I było mnóstwo fanów, ale żadnego.
I było hey girl, shake it, shake it, I wanna see you naked.
Hej.
Podobało ci się, Karol?
Tak.
Ale głośniej, bo cię nie słychać.
Właśnie, bo ci... Ja już przemyślałam. Cześć.
Siema.
Mam na imię Asia K.
Cześć, Asia.
Mam 15 lat, 16.
Asia Knefel, żeby nie było.
No i bardzo mi się podobało, jak tańczyli wszyscy. Bo wszyscy byli dobrzy, ale byli lepsi. Super tańczyła Martyna R z Magdą S. I one fajne miały układ w ogóle i fajne stroje.
A nie ży?
I fajne. I mi się to podobało. I mi się bardzo podobało też goście spoza szkoły. Czyli to, że byli przystojni. <laughs> Co nie?
Jeden chłopak.
No nawet był ładny. Przystojny.
Powycinasz trochę. Widzę kogoś innego.
I ogólnie to wszyscy byli bardzo dobrzy.
Albo nauczyciela jakiegoś albo coś.
Nie wiem, jak wyglądam.
Ładnie.
To dobrze. I w ogóle jestem gwiazdą.
Fame.
Dzięki.
Występ dziewczyn Martyny i Sopla
Ale to wywiad to chyba reporter musi coś mówić.
No i właśnie.
był fajny. Szczerze mówiąc, tego nie widziałem, byłem w kiblu, ale był fajny.
Ja też mogę powiedzieć, że był fajny.
Był fajny.
Twardy stolec miękki.
Martyna miała fajny strój, trzeba przyznać. Widać było jej sadło, duże sadło.
Piękny.
Mikuś ma większe.
Paula, teraz ty.
Ale co ja mam?
No i Paula, zajmij się swoimi cyckami, nie moimi.
Jak ci się poda...
Żeby ci urosły w końcu.
Powiedz, jak ci się podobał nasz występ.
No, mi się bardzo podobało i bardzo żałuję, że dziewczyny nie wygrały. <laughs> A Mikuś mnie zjechał!
Ale masz samochód i pojedziesz nim do
Mam nowy samochód, kabriolet.
Pizda.
Zaparkowałam.
Oh, hell no!
W moim samochodzie to jest teraz trendy,
To jest teraz młodzież
4 osiemnastki tylko w moim samochodzie. Lubią być na dole,
kiedy ja na górze, yeah! A Mikuś mnie zjechał!
Nie.
Wcześniej mówił, że fajny kręcę tyłkiem, a teraz mnie jeździ.
Olaśna teraz.
Frajer!
Olaśna.
No mów.
No to Mikuś sobie nie poruchał na balu Pauli.
Ale masz powiedzieć coś na temat występu.
Biedny Myki.
No i Mela i Sopel to moje.
Dlatego się teraz mścinam!
Paula, daj się Olaśnej.
Właśnie teraz się Mikuś mści na Pauli. No i Mela i Sopel to moje królowe i Kafel.
A kafel?
A Paula wygrała swój super kabriolet.
A gdzie go masz? Pokaż.
Kafel to mój hipster.
Zaparkowałam przed szkołą, bo jest tak zajebisty, że boję się, że mi ukradną.
Jest
Dobra, teraz kto inny.
Rzeczywiście bezpieczne miejsce przed szkołą.
Może Michał coś palnie jeszcze do kamery?
Nie, ja dzisiaj spokojny.
Ile przekleństw
A co było pół godziny temu?
Nie no wiesz, już musiałem.
Dostał dychę, dostał dychę to.
Skończyło się, wiesz. Już teraz spokój.
Koniec fejma.
No.
Koniec
Bez przesady, wiesz, no trzeba spokój. I tak dalej, nie.
Przerwa w karierze.
A tak naprawdę to chuj.
Jeden jest! Jeszcze 8!
Teraz ty
Da, jeden kurwa, to stoi już wyszło cały
Ja pierdolę. Nie wierzę! Normalnie niewychowane 2-8. Patrzcie jak to jest taka patologia większa niż 7.
Nie posyłajcie tu dzieci.
Nie, Dominik! Moje dziecko na pewno tu nie będzie chodzić. Jeśli będę mieć dzieci, nie lubię dzieci.
Patrz, jak Dominik idzie.
Już masz, z Mykim.
Patrzysz na jego, Patrzysz na jego, patrzysz na jego twarz i od razu wiesz, żeby tu nie
Nasza gwiazda! Nasza gwiazda!
O, jakieś słowa do kamery.
Spierdalaj. Spierdalaj.
Następny.
Jeszcze raz?
Nie, coś do kamery na temat występu.
Ale masz zmarszczki w tej kamerze.
Chujowe, pozdrawiam.
No nie wiem.
Weź
Kto tańczył w ogóle?
Siedziałeś koło mnie. Widziałeś wszystko.
Ale
Nie, on się zajmował robieniem
Oplułem kamerę.
Widziałem?
wansów.
No.
Ty robisz wansy?
Było bardzo ładnie. Było bardzo ładnie.
Co pierdzielasz?
Filip najpiękniej tańczył. Chodź tu, Filip.
Ale on musi mieć tak, on musi mieć krawat, żeby fajnie tańczyć. A dzisiaj
Bez krawata nie ma tańca.
No jest cały
On został związany węzłem małżeńskim.
Ale kłamiesz, Ale kłamiesz, jak ty kłamiesz?
200 zł jedwabny krawat, a to już specjalnie.
Patrzcie, co można znaleźć na sali po występach.
Filip, ja cię pozdrawiam serdecznie.
Ale palacze.
Zajebiście.
Nieprawda.
Podpalić
Gdzieś się walnęła, ale...
Nie mam włosów na klacie.
Jakieś słowa do kamery.
Ogólnie szkoła jest porypana, bardzo fajnie było.
Kłamiesz, szkoła jest fajna.
Tak jak
Jak to nie lubi chodzić do szkoły?
Tak jak mówiłem, nie posyłajcie tu dzieci.
Zamknijcie mordy.
A Karol ma downa.
Oho, a kozioł śmierdzi.
Fajnie mieliśmy trzecioklasistów.
Nieprawda. No chyba ty.
No właśnie, mieliście, bo później to już nie będzie takich fajnych i przerypana szkoła.
No właśnie, nie będzie
Fajnie wymiatały w ogóle, tańczyły super, tak wiecie, bicie i w ogóle i to wszystko.
I tak byłem lepszy.
Nie widziałam cię, więc nie masz szans się do nich porównywać. Ha.
Jak to nie?
Ha, ha.
Nie widziałaś go? Nie widziałaś go? Przecież to jest taka gwiazda internetu.
Na balu nie
Ja jestem taki fejmem.
To się robi jakiś talk show.
No właśnie. Więc stul pysk.
Ej, wiecie, że z tego zrobiło się talk show?
Super! To jest motyw tego nagrywania, zrobić
Rozmowy u Karola. Rozmowy u Karola i taki intro. To tam
Ja was wszystkich pozdrawiam i dziękuję, dziękuję wszystkim za oklaski, za takie
Rozmowy w G28. Ostatniego rocznika.
Penis.
Kutas, kutas Dominika.
Siusiak.
Nie.
Co Dominika?
To, chcesz dotknąć?
Ej, cicho!
Ej, a kto jest prowadzący?
Ja i on.
Twoja stara.
Patyczek.
Ale morda, chcę coś powiedzieć.
Słuchamy cię.
Ale morda!
Ale nie wybijaj tak!
A więc chciałam powiedzieć...
No właśnie.
Będzie talk show u Karola.
Powiedz coś
Ale morda! Chciałam powiedzieć, że będę tęsknić ze swoją klasą, ze swoją drużyną, za trzecią D i za UKS.
Dzięki!
Za UKS Handball Wrocław.
Dzięki!
Za najlepszą fotografkę na mieście.
Jest!
UKS Handball.
Czuję się zapomniana.
Handball Wrocław.
Nie handball.
Handball Wrocław. Będę tęsknić.
Paula ma takie same
Bo ja mam takie po balu, to ale nie wiem.
Od balu jeszcze patak się zmieniło.
Jeszcze 4 dni szkoły i tak nie będę chodzić, ale...
W sumie 3.
No tak, i będę za wami wszystkich
No, a tak bardzo tęsknić będziesz.
Ej, odwiedzicie nas, odwiedzicie nas.
Będę was odwiedzać, będę wam przynosić cukierki, będę wam tańczyć na przerwie.
A będziesz tańczyć nam na meczach?
Będę chodziła na obiady do pani Białej.
Shake, seniora.
Paula, chodź, dawaj taką.
Mela, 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 a nie ma.
Nie, przepraszam bardzo.
Idziemy stąd.
Nie, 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 nie.
Nikt tego nie
Kozioł byś się odsunął może.
Ej, tańczymy, proszę się
Ty się czujesz, ja nie. Ja się czuję normalnie.
Mrał.
Merał.
Mrał.
Jak ci się podobał występ Martyny i Magdy?
Czyli twój.
Tak.
Bardzo mi się podobał ten występ. Zaskoczyły mnie dziewczynki, pięknie tańczyły.
A ty sobie na co powiesz?
Sądzę, iż będą w tej karierze rozwijać się jak najlepiej.
O tak.
Krystian, tak masz na imię?
I zabrną jak najdalej.
To jest Wojtas.
Wojtuś.
Dawaj, bo ja się
Bardzo mi się podobało, prawie się wzruszyłem.
Tak, normalnie.
A teraz Nie, ja chcę powiedzieć, że najlepszy występ był geja i który tańczył Nie wiem, dżentelmena i był zajebisty, taka dupa.
Tak, właśnie. Tak. I normalnie tak się wczułyśmy, że płakałyśmy.
Zrobiłyśmy, a on nam nie uwierzył, że my go kochamy.
No, na serio, aż się wzruszyłyśmy.
I nie umiem obsługiwać iPhone'a, jebane gibusy.
Buziaczki dla trzecich klas.
O, bardzo pozdrawiamy, żebyście się dostali wszędzie, żeby wam życie pięknie szło dalej.
Dużo ruchania, wódki i spania.
I po prostu, żeby wam się marzenia spełniły.
Wszystkie.
I wszędzie, żebyście się dostali.
Wszyscy buziaczki.
I będziemy tęsknić za wami.
Najlepszego w liceum.
Będziemy tęsknić. Mua, mua. Będziemy tęsknić. Elo.
Było super, bardzo pięknie, bardzo mi się podobało. Ogólnie jestem zadowolony z tego przedsięwzięcia. Bardzo prorodzinna akcja.
Dzięki. A ty, Dominik, coś powiesz?
Że bardzo ładnie tańczyłaś. I Krzysiu to mój kolega.
Tak, tak.
A buziaczki dla trzecioklasistów, że odchodzą?
Cześć, mam na imię Paweł.
Cześć, mam na imię Sebastian.
Cześć, mam na imię Maciek.
Chcemy powiedzieć coś o występie.
Ale nie wiemy co, dlatego nic nie powiemy.
Był naprawdę fantastyczny. Kibicowaliśmy z całego serca, byliśmy brawo jak najbardziej, jak najgłośniej mogliśmy, nawet wstaliśmy. A to już jest Tak, owszem.
Widziałam, dziękuję.
Coś jeszcze Maciek, Sebastian powiemy?
Dużo krzyczeliśmy, Było super ekstra.
Było naprawdę fenomenalnie. Klaskaliśmy do rytmu, naprawdę.
A jak wam się podobał Gentleman?
nie
Gentleman, naprawdę przesadzony, ponieważ widziałem to gdzieś wcześniej na YouTube.
A my robiłyśmy to na spontanie.
JTube.
YouTube jest chyba jeszcze ten.
To jest YouTube.
MTV?
Tak.
Czekaj, MTV?
Takie, ale to widziałem. Jeszcze troszkę dla mnie jest niesprawiedliwe to, że
Nie chodzili do naszej szkoły.
To jest tak jak my podaliśmy Maćkiem przykład, że jakbyśmy mieli sobie wziąć na piłkę nożną jakiegoś Messiego albo Ronaldo.
Ja mam lepszy pomysł.
Nie.
Tak jak na przykład klasa sportowa na resztę klas, wręczną. I kto by wygrał, to żadna rewelacja by była, że trzecia D.
Jak można wziąć? A ty słyszałem, że ty też grasz w ręczną, czyli też byś była w tej sportowej.
Źle słyszałeś. Nie, no to
No to dziękujemy.
Dziękuję.
Był super, Sopel jest mistrzem. Pokaż brzuch. Pokaż cycki.
A pozdrowienia dla trzecioklasistów?
Pozdrowienia dla całej trzeciej D.
Jak się podobał Pani występ?
Występ Martyna Rzońca i Oczywiście bardzo mi się podobał ten występ i był bardzo taki zróżnicowany, spontaniczny.
Magda Sobczyk.
Elementy choreograficzne może nie były takie mocno, ale sam żywiołowość występu oraz kreacja ciekawa, aktorska też.
Dziękuję bardzo. A pozdrowienia dla trzecich klas, bo odchodzą.
Pozdrowienia dla wszystkich trzecich klas. Pozdrawiam.
Dziękujemy Pani bardzo.
Gabrysia Perka, bardzo mi się podobał wasz występ, są sexy. No i pozdrawiam całą gimbazję.
Co Ci się podobało, co Ci się nie podobało w naszym gimnazjum?
W naszym gimnazjum mi się bardzo podobało to piękne boisko, a reszta raczej mi się nie podobała.
Buziaczki?
Gimnazjum. Jestem z tego dumny. I ten. No Maciek jest debilem.
A jak Ci się podobał występ?
Czyli Nie byłem.
Nasz? A co widziałeś?
Historia 42%.
Występ w wersji ciesielskiej.
No, wcale mnie to nie dziwi.
Cześć, jesteśmy ziomkami z 2.8. Siema.
Tak.
Jestem Marcin.
Coś jeszcze?
Jest tak.
Co chcesz powiedzieć na temat tego, że kończysz gimnazjum?
Spoko, fajnie.
A jak Ci podobał nasz występ? Widziałeś?
No, jesteśmy dorośli już teraz.
Widziałeś nasz występ?
Który?
Mój i Sopla?
Tak, widziałem.
Podobał się?
Tragiczny.
Dlaczego?
Bo był spoko.
No chujowo wam wyszło, zjebaliście. Tak trochę, moglibyście się bardziej postarać.
No to następnym razem ty wyjdź.
No dobra, następnym razem ja wyjdę.
Okej.
Za rok w gimnazjum wyjdę.
Pozdrowienie?
Do więzienia.
Ładna z was para.
Dzięki. Pozdrawiam wszystkich nauczycieli.
Chwila dla Greenpeace'u. Poświęci pani?
Tak.
To tak. Serdecznie pozdrawiamy wszystkich trzecioklasistów i bardzo życzymy im dalszych sukcesów.
Ale no.
I będziemy tęsknić. Co do występu? Był genialny.
Piękny występ.
Bardzo mi się podobał, bawiłam się świetnie i aż się popłakałam.
No, cudowny był występ.
I bardzo ładne kostiumy były, rewelacyjne.
Ekstra.
Piękne.
Super. Tak.
Buziaczki dla trzecich klas.